Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej aktualizacji tego, co się dzieje na rynku Bitcoina. Zanim przejdziemy do aktualizacji, kilka istotnych słów. Oczywiście nie są to porady, ani też rekomendacje inwestycyjne. W ostatnim nagraniu wspólnie ustaliliśmy, że robimy małą taką grę. Grę, która polega na tym, aby napisać komentarz, w jaki sposób właśnie ktoś radził sobie w kryzysowych sytuacjach. Były dwa najbardziej lajkowane komentarze. Jeden otrzymał dwadzieścia łapek, drugi, o ile dobrze pamiętam, dziewiętnaście. Po tym filmie, który właśnie oglądasz, gdy go opublikuję, to napiszę pod komentarzem, aby właśnie podesłać swój adres U S D T i właśnie wyślę U S D T zgodnie z umową, a na przyszły tydzień też przygotuję coś ciekawego. Bardzo mnie to cieszy, że wiele osób po prostu się jednoczy, aby w tym trudnym czasie, tym bardziej, tak prywatnie uważam, nie oddawać swoich kryptowalut, w tym przypadku no, mówimy o rynku Bitcoina, w momencie, gdy to duży kapitał skupuje po niskich cenach, a wiele klientów detalicznych po prostu z rynku ucieka. Pamiętajmy, o co jest gra, jedziemy dalej. Zaraz przejdziemy do raportów, albo od razu możemy w sumie do nich przejść. Pamiętajmy, że od dwudziestego czwartego roku po wejściu E T F-ów rynek się bardzo zmienił. Czyli była sytuacja, w której to E T F-y, ogólnie klienci biznesowi zaczęli gromadzić bitcoina na szeroką skalę. W dwudziestym czwartym roku, spójrzcie proszę, mieliśmy fundusze E T F-y plus pięćset dziewiętnaście tysięcy bitcoinów, a w dwudziestym piątym roku na dzień dzisiejszy samo Strategy, jedna firma, posiada pół miliona bitcoinów. Stąd zobaczcie, jak to wszystko się rozpędza i zmienia. I ja przykładowo się nie martwię tym, że już teraz nie ma hossy, z racji tego, że ten rynek, moi drodzy, ewoluuje. Z raportu river kropka com możemy też zobaczyć, że przykładowo te wzrosty procentowe są coraz to mniejsze, lecz ten kapitał potrzebny, aby ruch się odbył, jest znacznie, znacznie większy. Jest to naturalna kolej rzeczy w rynku, w którym ceny są coraz to wyższe, jest coraz to mniej tego aktywa, jakim jest Bitcoin, bo pamiętajcie, że już na dzień dzisiejszy wydobyto dziewięćdziesiąt cztery procent bitcoinów. I wiele osób, patrząc na ruch ceny, przykładowo widzi krótkoterminowy spadek na przykład o piętnaście czy dwadzieścia procent i przykładowo jest już panika z tym związana, a zapominamy, że jest to rynek, które, w którym takie ruchy to nie jest jego wada, a raczej po prostu cecha. I też zapominamy, że patrząc na cykliczność rynkową, jesteśmy w etapie, gdzie najczęściej były dalej po prostu trendy wzrostowe. Tak, był taki a, film, analiza w roku dwa tysiące dwudziestym drugim w czerwcu, gdzie na bazie poprzednich cykli opisywałem kolejne możliwe następstwa dla ceny. Co możemy zauważyć? No, na dzień dzisiejszy przez te kolejne dwa lata prawie że co do joty powtórzono poprzedni cykl. I wiem, że to może być takie niezgodne z tą narracją, że wszyscy wam czytają newsy, tylko że co macie z tych newsów? Macie poczucie, ale czy jest dzięki temu jakaś taka świadoma i bezpieczna decyzja? No niekoniecznie, jest raczej zamęt. A pamiętajmy, że Dlaczego się tych newsów często czepiam? Oczywiście nie wszystkich, nie o to mi chodzi. Tutaj nie chcę mówić, że ktoś jest zły, ktoś dobry, totalnie mam to gdzieś. Chodzi mi o to, że w rynek Bitcoina ogólnie, nie tylko, inwestuje ten sam kapitał, który inwestuje i jest też posiadaczem między innymi mediów, takich jak, takich jak Fox News, C N N, czyli jest tworzona narracja publiczna pod to, aby niektórzy pozbywali się swojego aktywa, a wtedy duży kapitał ma od kogo wykupić, od kogo odkupić. Nie wierzmy ślepo <laughs> mediom, że wiecie, duże fundusze sprzedają, bo spadły. No co za żart. Spadki nie są wtedy, gdy każdy jest na nie przygotowany, a hossy nie są wtedy, gdy wszyscy na nie czekają, co zresztą jesteśmy świadkiem tego właśnie teraz. Tak samo też jest z, z kryzysami. Nawet patrząc tutaj na wykres S and P i na właśnie cykliczność Bennera, ona nieraz, po pierwsze, ta cykliczność, moi drodzy, powstała setki lat temu. Tu jest tylko wyrywek tej cykliczności, ona powinna sięgać aż dotąd. A możemy zobaczyć, że mimo zmieniającego się, zmieniających się takich aspektów jak polityka, jak gospodarka, jak technologia, i tak te obszary, gdzie właśnie miały być wzrosty między dołkami a jakimiś szczytami, cały czas jest, moi drodzy, to respektowane, co zresztą widać tutaj na załączonym obrazku. Przykładowo kryzys z dwa tysiące pierwszego roku, spadki po określonym szczycie. Po określonym szczycie kryzys w roku dwa tysiące ósmym. Po określonym szczycie kryzys w roku dwa tysiące dwudziestym. Po, no właśnie, określonym dołku trend wzrostowy od końca roku, tutaj w tym przypadku dwudziestego drugiego, tak, od końca roku dwudziestego trzeciego, tak? Momentu, momentu, już się sam zakręciłem, tak, od końca roku dwudziestego trzeciego i na ten moment da-, dalej cykliczność Bennera wskazuje możliwy wzrost, który aż w kierunku roku dwudziestego szóstego włącznie. To funkcjonuje, czy ktoś mówi, że to działa, czy nie działa, no właśnie, to jest tylko opinia, patrząc na fakty, no trzyma się to dość po prostu dobrze, tak samo jak cykliczność tutaj w tym przypadku wewnętrzna Bitcoina. Dobrze, na ten moment prywatnie uważam, że to, co przed nami, na ten rok tak najpóźniej do okolic maja dwudziestego szóstego roku, taka sytuacja najbardziej taka lekka, pesymistyczna, mówimy o długich poziom, o dużej odległości czasowej i o bardzo wąskich poziomach cenowych, to jest wzrost tutaj minimum do poziomu stu pięćdziesięciu czterech tysięcy dolarów. Nie będziemy wróżyć, że Bitcoin będzie za milion czy miliard, spokojnie. Dzisiaj Bitcoina cena wynosi osiemdziesiąt cztery tysiące dolarów i cierpliwie czekam tutaj na ten właśnie kolejny ruch. Ok, patrząc teraz na cykliczność związaną z rynkiem Bitcoina, jeżeli chodzi właśnie o wybory prezydenckie i inaugurację prezydencką, to możemy zobaczyć, że po samych wyborach prezydenckich, przykładowo tutaj w okolicach roku dwudziestego, mieliśmy dalej trend prowzrostowy, a następnie w okolicach roku dwudziestego pierwszego w styczniu, w okolicach inauguracji mieliśmy lokalne spadki. Kolejno była konsolidacja, zatrzymanie się ceny, takie zwątpienie na rynku i dalej trend wzrostowy. Co możemy zauważyć dzisiaj? No mamy to samo, tak? Różne lata, ale też mieliśmy wybory prezydenckie, trend wzrostowy, a dalej w okolicy inauguracji mamy ruch prospadkowy. Stąd ja, moi drodzy, prywatnie uważam i tego się trzymam, że ogólnie w dalszym czasie, miesięcy w roku dwudziestym piątym i dalej w roku dwudziestym szóstym prawdopodobne jest to, że będzie trend pro-wzrostowy. No wiadomo, ten dwudziesty piąty będzie tutaj naj-, najistotniejszy, bo jest najbliżej. A sytuacja taka najbardziej negatywna to byłaby taka, gdzie byłby jeszcze jeden ruch spadkowy i dopiero dalej po nim trend pro-wzrostowy. Prywatnie uważam, że jesteśmy coraz bliżej po prostu ruchów pro-wzrostowych i że to, co dzieje się w tym momencie, jest to zwykła manipulacja, do jakiej też dochodziło wielokrotnie na rynku. Dziś skróciłem, opisałem, no bo na rynku też za dużo się nie zmienia, stąd też chcę z wami być, a nie wrzucać film raz na trzy miesiące, bo akurat się teraz mało dzieje, ale też szykuję coś ciekawego i będę to publikował od przyszłego po prostu tygodnia. Stąd dzisiaj, stąd dzisiaj tak szybko, szybka aktualizacja. To, o czym mówiłem w zeszłym tygodniu, ten właśnie raport, który trwał pięćdziesiąt osiem minut. Ja Was serdecznie tam, kochani, zapraszam, bo tam było, myślę, że bardzo dużo wiedzy i tym bardziej jest to wiedza, która prawdopodobnie jeszcze trochę podziała i ten film nawet może będzie aktualny za pół roku. Tak jak zresztą jedne z tych oznaczeń cykliczności. Oczywiście przypominam, to, o czym mówię, pokazuję na żywo. To nie jest tak, że o czymś opowiadam dopiero po fakcie. Proszę Was, żebyście zachowali maksymalne bezpieczeństwo. Do niczego nie namawiam, inwestuję swoje pieniądze, ryzykuję pieniądze, które policzyłem, które jestem w stanie właśnie zaryzykować, stracić i dzięki temu, co zrobiłem, to jest mi łatwiej o tym wszystkim po prostu mówić. Dzięki za dzisiaj, dobrego dnia, tak nieco szybciej, ale, ale nie ma też co przegadywać. W przyszłym tygodniu się słyszymy i też dla Was coś, moi drodzy, przygotuję. Do usłyszenia, dziękuję serdecznie, że jesteście, pozdrawiam Was gorąco, cześć.